Parlamentarzysta, tak jak mówiłem wcześniej, musi przede wszystkim słuchać samorządów, radnych, wójtów, burmistrzów i prezydentów. W Rojewie właśnie powstała dosyć paradoksalna sytuacja, w której władze gminy nie mogą decydować o tym, co będzie się działo na ich terenie. Ma powstać tutaj kopalnia odkrywkowa. Decyzja parlamentarzystów o tym, że, że wskazanie, że na danym terenie w studium uwarunkowania jest, są jakieś złoża określone, pozwala Urzędowi Marszałkowskiemu na wydanie pozytywnej decyzji o rozpoczęciu wydobycia. W Rojewie ma powstać żwirownia. Radni, wójto, wójt są bezradni w tej sytuacji. Nie zazdroszczę im tego. Ja w swojej ośmioletniej historii pełnienia funkcji radnego no nigdy takiej sytuacji nie miałem. Jak dla gminy Rojewo jest to bardzo poważny problem i trudna decyzja. Niezależnie od tego, jaka ona będzie, powinna być podjęta tutaj na dole, tu na miejscu. Jako przyszły parlamentarzysta na pewno doprowadzę do zmiany tych przepisów, aby nigdy nie było takiej sytuacji, w której o tym, czy w danej gminie może zacząć się wydobycie, decydują osoby spoza gminy i nie słucha się głosu zwykłych mieszkańców. Zachęcam do głosowania na mnie.